Ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki.
Ciao a tutti!
Dzisiaj przygotuję coś wspaniałego, gazpacho. Inaczej po polsku to chłodnik. Jest to e, chłodnik hiszpański, ale według mojego przepisu jest bardzo dobry. Zapraszam Cię na ten przepis i zapraszam do subskrybowania. Do miksera wrzuciłam jeden ogórek, dwa takie średnie pomidory, pół cebuli czerwonej, pięćdziesiąt gram pora umytego porządnie, jedną łodygę naci selerowej, trzy kromeczki chleba, to jest osiemdziesiąt gram, może być taki chleb wczorajszy, dwie łyżki octu jabłkowego, trzy łyżki oleju rzepakowego, no i oczywiście tak około szklanki wody, czyli sto pięćdziesiąt mililitrów. Posolimy najpierw, a teraz popieprzymy. Ok. Dobra. Przyciskam. Tutaj włącz, włożę to i, i będziemy miksować. Słuchajcie, już jest gazpacho gotowe. Takie gazpacho wstawiamy do lodówki i serwujemy chłodne i mm, możemy sobie podsmażyć, zrobić bruschettę i zaserwować z bruschettami albo tak. Ja zaraz Wam powiem, jakie to jest pyszne. Mm, przepyszne. Ale jeżeli chcecie, to możecie sobie wrzucić troszkę papryki. Możecie dodać też czosnku. Każdy sobie mm, pod swój gust może zrobić gazpacho. No nic, takim, takie gazpacho jest idealne na te gorące letnie dni. Zapraszam Was jeszcze raz na mój kanał Mangiare u Ewki. Zostawcie lajka, subskrybujcie, zaglądajcie na Instagram i na fanpage. Oczywiście teraz jestem też na Smakerze. I co powiem? Buon appetito! Ciao a tutti!